Pod koniec XVIII wieku Polska, kraj o tysiącletniej tradycji, straciła niepodległość. Rosja, Prusy i Austria dokonały bezprecedensowego podziału terytorium Polski i wymazały ją z mapy świata. Polacy nie pogodzili się jednak z utratą niepodległości. Przez 123 lata ponosili liczne ofiary, walcząc zbrojnie i w podziemiu o suwerenne państwo. Niestety kolejne powstania były krwawo tłumione przez zaborców. Dopiero podczas I wojny światowej, kiedy państwa zaborcze stanęły do walki przeciw sobie, pojawiła się realna szansa na odzyskanie niepodległości. Dostrzegł ją Józef Piłsudski, pomysłodawca Legionów Polskich, który w sierpniu 1914 roku wyruszył z garstką ochotników z krakowskich Oleandrów, aby wywołać zbrojne powstanie przeciw Rosji. Ignacy Jan Paderewski, Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty, Ignacy Daszyński to ojcowie niepodległej Polski. Był wśród nich artysta. Byli dyplomaci, żołnierze, politycy, a także działacze społeczni. Niepodległościowcy reprezentowali różne poglądy polityczne, różnili się przynależnością społeczną i religią, urodzili się pod różnymi zaborami. W tamtym czasie połączył ich jednak jeden cel, sprawa jednocząca ponad podziałami, wolna i niepodległa Polska. Wykorzystując sprzyjające warunki zewnętrzne, w 1918 roku Polacy odzyskali swoje państwo. Odrodzona Polska obejmowała swymi granicami tylko część dawnego terytorium. Ze względu na połączenie terenów będących pod władaniem trzech zaborców, II Rzeczpospolitą charakteryzowało wielkie zróżnicowanie wynikające z odmiennych systemów prawnych, monetarnych, gospodarczych i religijnych państw zaborczych. Choć młode państwo polskie borykało się z wieloma problemami natury gospodarczej i politycznej, tak wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi, to Polska międzywojenna była prawdziwą dumą Polaków. Druga Rzeczpospolita przetrwała w pamięci zbiorowej jako symbol dumy, odrodzenia, witalnych sił narodu oraz sukcesu i samostanowienia o swoich prawach.
Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada.